Dzień doberek! Witaj na kanale Bajolanki! Fajnie, że jesteś! Jak ci minął pierwszy dzień wiosny? Ja uwielbiam ten dzień i właśnie dlatego postanowiłam ozdobić moje mieszkanko. Moje mieszkanko jest jeszcze trochę puste, ponieważ niedawno się tutaj wprowadziłam. Tu jest moja pracownia, a tutaj moja sypialnia, a tutaj miejsce na relaks. No ale widzisz, trochę tu pusto, prawda? No dobra, trzeba to zmienić. Jesteśmy na poczcie. Tutaj znalazłam mnóstwo wiosennych oraz wielkanocnych akcesoriów i dodatków. Spójrz tylko, jakie cuda! Jakiś czas temu wyjęłam z koszyczka kolorowe pisanki i zobaczcie, następnego dnia pojawiły się tutaj czekoladowe jajka. Poza kolorowymi pisankami i czekoladowymi jajkami znalazłam tutaj inne wiosenne i wielkanocne dodatki. Zabiorę je do domu. Uff, całkiem ich sporo. Jajeczka postawię na stole w kuchni. Te czekoladowe przełożę do miseczki. Super! Okej, na stoliku tutaj w salonie postawię piękny bukiet kwiatów. O, od razu lepiej. Obok telewizora powieszę haczyk, a na nim zawieszę lampion. Lampion z zajączkiem wygląda bardzo ładnie. To jajko bardzo mi się podoba. Postawię je w sypialni. Śliczne, prawda? Poprzekładam trochę moje rzeczy. Chcę postawić tutaj inny regał. Sukienka na manekin. I jeszcze mundurek szkolny. Zimowe rzeczy mogę już schować do innej szafy. One nie będą mi teraz potrzebne. W końcu mamy wiosnę. Nowy regał o wiele bardziej mi się podoba. No a teraz na nim mogę postawić pudełko z jajeczkami. No ślicznie. Jeszcze trochę tu pusto. Może kwiaty, tak, kwiaty zawsze wyglądają cudownie. W mojej sypialni będzie pasować taki kwiat w żółtym koszyczku. Tutaj w rogu paprotka. I jeszcze kwiatek w doniczce z zajączkiem. Stanie obok jajka. Na regale postawię też misia zajączka oraz taką fajną zieloną żabkę.
Och, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Na poczcie znalazłam też konewkę oraz najróżniejsze warzywa i owoce, które mogę zasiać. I jest też doniczka z ziemią. Ja postanowiłam zasiać różowe kwiaty. Teraz muszę je podlać. O, spójrzcie, już rośnie. O, jaki śliczny. Pozostałe nasiona na razie postawię w ogródku. Wrócę do nich w wolnej chwili. A kwiatka, którego wyhodowałam zupełnie sama, postawię tutaj, w mojej pracowni. Na poczcie znalazłam też inne roślinki, na przykład takiego ładnego kwiatka w doniczce. Znalazłam też szczęśliwą monetę oraz inne kwiatki. Te małe kwiatuszki będą wyglądać cudownie w moim spa. O, ekstra! Ten bukiet kwiatów trafi do kuchni. Tutaj też musi być kolorowo i bardzo wiosennie. W kreatorze domu znalazłam kilka fajnych dodatków pasujących do wystroju mojego mieszkanka. Na przykład kolorowe puszki z kwiatkami. Do tego taki czasomierz do gotowania jajek. No i taki cudowny dzbanek. Och, on bardzo mi się podoba. Postawię go na stole. Tutaj jest trochę pusto, prawda? Może postawię tutaj dużego kwiata. Ten w białej doniczce będzie wyglądał cudownie. Na poczcie znalazłam też strój zajączka. Przymierzę go, zobaczymy, jak będę wyglądać. <laughs> Taki ze mnie słodziak. Ten strój mogę ubrać w Wielkanoc. A jeszcze chciałabym postawić stolik tutaj, przy kanapie. Taki mały z obrusem. Na nim postawię tackę i kolorowe babeczki. Koniecznie muszę zaprosić moje przyjaciółki, aby zobaczyły nowe mieszkanko. Na pewno chętnie poczęstują się takimi babeczkami. Wiosna oczywiście kojarzy mi się z kwiatami, dlatego położę tu jeszcze takie kwieciste poduszeczki. Świetnie! Zobaczmy efekt końcowy.
Przedpokój wygląda bardzo ładnie. Jest tutaj kolorowo i bardzo wiosennie. W kuchni mnóstwo wielkanocnych jajeczek, czekoladowe jajeczka, kolorowe pisanki, no i kwiaty, do tego kolorowe puszki i fajny dzbanek. Tutaj bardzo mi się podoba. Ach, jak zaproszę przyjaciółki, na pewno będą pod wrażeniem. Mam bukiet pięknych, pachnących kwiatów i lampion z zajączkiem. Nawet moja pracownia wygląda wiosennie. W sypialni też dużo się zmieniło. Tutaj bardzo mi się podoba. Drobne zmiany w spa. Małe kwiatuszki dodają uroku. Teraz moje mieszkanko bardzo mi się podoba. Jeśli Tobie również, zostaw łapkę w górę. Subskrybuj kanał Bajolanki. Bądź na bieżąco z nowymi odcinkami. Do usłyszenia! Pa!